E, nasza ta stara przyjaciółka, ta stara współlokatorka, pamiętasz, co nam wchodziła? Jest popularniejszym youtuberem od nas. Jest na szóstym miejscu. Mogliśmy ją, mogliśmy ją wziąć ze sobą, zamiast ją tak zbywać.
Nie chcę być niemiły, ale spierdalaj, kurwa.
Nie, wiesz co? Znajdę dla, sie- dla ciebie pokój, a ty mi się... Znajduję dla ciebie pokój, a ty mi się tak odwdzięczasz? Byliśmy przyjaciółmi? Co za, za naiwność z mojej strony! Sława uderzyła ci do głowy! Mam nadzieję, że nigdy nic nie osiągniesz!
Co mnie to obchodzi?
Ty nas tu tylko irytowałaś i czasem przydałaś się do duetu. Wypierdzielaj.
Wypierdalaj, znajdę sobie nowych kolegów, ty mała dziwko jebana, kurwa.
Jesteśmy na pięćdziesiątym pierwszym miejscu, a nasza stara znajoma jest na szóstym. Witam wszystkich, z tej strony Angry. Dzisiaj ze mną jest...
Dobra.
Tak, i witamy was w kolejnym odcinku z YouTubers Life. Yy, dziś, dzisiaj ja od razu uprzedzam, że mogę być trochę nie w sosie, bo jestem odrobinę chory, przeziębiony, katar mnie złapał. Ale tak się dla was poświęcam, moi widzowie, że nawet w chorobie będę nagrywał dla was kolejne filmy. Pojawiają się póki co raz na tydzień, może uda się utrzymać tą ala regularność. Co? Tak, Herobrine się rozłożył po raz kolejny. Nie oczekujcie od niego zbyt wielkiego zaangażowania. Yy, po tak długim czasie powinniście... Nie, bo zgnieciesz mi okulary!
One eternity later.
Dobra, pierwsze co chcemy zrobić, to w ogóle ciekawe, czas jest zatrzymany, a auta na zewnątrz jeżdżą normalnie. Coś tu nie gra, jakiś błąd w Matrixie. Zatrudnijmy tego typa jeszcze raz. osiemdziesiąt dolków miesięcznie, chłop się wysoko ceni. Ale myślę, że chłop się może przydać.
A co ja jestem? Matka Teresa, żeby ci tyle płacić? Ty...
Ja to sześć miesięcy, niech będzie. Mam motywację na sześć, także niech będzie. Zróbmy to w taki sposób. No, zbita piona, elegancko. To teraz uwaga, bo głównym naszym questem jest to, że e, nasi współpracownicy muszą nagrać film. Także uwaga, nagraj sobie film. Mamy tu chyba jakieś jeszcze, tak, mamy popularne gry. E, to był, a, to był mój unboxing. To ty nagraj sobie rozgrywkę z tego.
Pęcior. Stawione. Jednokierunkowy. No i ty to robisz automatycznie. Ty to rób, a my coś na pipera wrzucimy. Pitka piękni, daję radę czy nie, no nie mogę. Decyzja przed tym zjeść pizzę czy grillowany ser. To są bardzo poważne rozmyślenia, którymi, które trzeba omówić z widzami. Tak ważne, że już to wysyłaliśmy. Sobie nagrywaj, a ja... A my pójdziemy do pracy. Zrobimy trochę sianka. W czasie, gdy on będzie za nas, za nas pracował. Herobrine się kurde schował pod kołdrą, tak na krześle.
Nie, nieprawda. On kłamie.
Ty tu pracujesz, czy coś robisz? Właśnie...
Pracuj, albo będę cię batował.
Te, to jakiś kurs se rozpocznijmy. Okej, jaki, co my tu mamy? Coś, co nam wzmocni tutaj coś. Scenariusze, tu to. Podstawy wiedzy o komputerach, by naprawiać. W zasadzie ja zazwyczaj je wymieniam. Montażu dźwięku. A w sumie montażu dźwięku by się może przydało. Efektów cyfrowych to też mogłoby się przydać.
Pierwsze.
Montaż film. Efe... Dobra, damy efekty cyfrowe. osiem do, osiemdziesiąt dolków na to wydaliśmy, już trudno. Ten się tu za dobrze bawi jak na tą robotę. Skaczemy do zakupów, chcę sobie coś kupić ciekawego. Tutaj są konsolki, czy jakieś nowe potrzebne. Szczerze tak średnio uważam. Bardziej bym kupił jakąś grę albo, albo nowy sprzęt. W software'ze edycji mamy wszystko. Telefon też najnowszy. Może po prostu jakiś nowy komp, ile on kosztuje? Drogi w chuj. osiemset czterdzieści dolarów. Chcę kupić nową klawiaturę.
Nie. Bo ty pier...
Kupiłem. I je, niech jeszcze będzie mysz. Jakąś grę, bo kończą nam się... Nie to wszedłem. Za siedemnaście złotych jakaś wysoka. Bierzemy. Pokaż ocenę filmu. A dobra, bo musimy pokazać ten film jeszcze wcześniej, okej. Publikuj film. Zapomniałem. Nie, nie. A, musi się... Dobra, renderuje się, bo trzeba zrobić unboxing. To niech ta tutaj to opakowanie tu leży, a my idziemy kursa robić. Przestań ziewać tak głośno. Dobra, opublikowano, to czemu nie mogę unboxingu zrobić? Dobra, dokończmy ten kurs.
Wiecie, o, weszło, że kolejny film współpracownika, fantastycznie, zaraz kolejny mu damy. I wzrosła nam dosyć mocno jakość wideo. Fantastycznie, kurs ukończony. Ja się zastanawiam, czemu unboxingu nie mogę zrobić. No patrz, klikam w pudełko, jest tylko otwór. W sumie fakt. Klawiatura. Zapomniałem, że zamawiałem coś więcej niż grę. O, i teraz mogę unboxing zrobić. Ty zdajesz sobie sprawę, Herobrine, że ciebie na stówę teraz nie słychać, bo sobie poszedłeś z tyłu na łóżko, leniu.
Nie poszedłem.
I odpaliłeś sobie TikToczka, czy Instagrama.
Prawda.
Ja jestem pewien, że ciebie w tym momencie nie słychać. On mówi, że niby jest koło mnie, a przecież go zapewne nie słychać. Ech. Zaraz podejdzie. Dobra, idziemy nagrać unboxinga. I potem pracownikowi coś jeszcze damy do roboty. Dobra, jeżeli dobrze myślę, to rozczarowany powinien wejść. Okej, chyba źle myślałem, ale trudno. Herobrine wyzywa mnie od dzbana. Pewnie tego nie słyszycie, bo on nawet nie raczył się tu zjawić. Z tyłu!
Nie.
Nie oszukasz widzów, bo cię nie słychać.
Robi.
Obserwuj i komentuj. O, i chyba wszystko. Tak będzie chyba dobrze. Akceptuj. Zainteresowanie piętnaście, dobra. No publikuj, oczywiście. Niski stan potrzeb. Chryste, co tu się stało? Jestem głodny i wymęczony.
Jak ty dbasz o tego?
No zawsze dbam. Ale tak długo, długo ten unboxing mi zajął. Oczywiście. Też dbam o Roberta, prawda widzowie? Zajrzyjcie do poprzednich odcinków i zobaczcie, jak pięknie od niego dbam. Oczywiście, że dbam. Piper trzeba aktywować. Dobra, film opublikowano, także... E, nagraj, mój drogi pracowniku, niewolniku płatny. Ja przed chwilą kupiłem tę grę i co, ona ma takie niskie oceny? Przecież miała wysokie przed chwilą. Bez sensu. No dobra, przynajmniej unboxing mogłem zrobić, tak? Bo to z tego, tak. I został znielubiany. No trudno. Ale wydawało mi się, że miała dobre oceny. Czekaj, no ona ma jeszcze wysokie te, to nie wiem, czy recenzje da, do, dawać.
Tak, zazwyczaj recenzje powinno dawać się na koniec, ale no pierwsze wrażenie są nie... No a dobra, a spróbuj recenzję. A chuj, spróbuj. Dalej, my sobie do pracy skoczymy. Zrobimy cash. I wrócimy. Na czas, yy, mam nadzieję, że wszystko będzie na czas, tip-top zrobione i w ogóle. Wszystko pójdzie tak, tak czy siak na mnie, bo ja tu jestem zarządzającym. Ja zdobyłam popularność i sławę. Mimo że ty nagrywasz. Dobra. Jakie my tu mamy jeszcze kursy? Bo one mogą nas... O, chciałem te... Yy, pod... montaż dźwięku. Te, Herobrine, bierz udział w tym filmie, a nie śpisz mi z tyłu. Bo ja mam problemy z wysławianiem się, jak jestem y, sa tak samotnie. Dobra. Masz już coś? Nie, dalej pracujesz. Przyszedł.
Ale nie jesteś sam. Jestem w parku.
Nie wiem, czy widzowie cię słyszeli. Podobno Herobrine jest na moim karku. Czekaj. Spróbuj teraz!
O.
Oto, oto co ma ten człowiek jegomość do powiedzenia wam, widzowie.
A co ja mu powiem?
Nie wiem. Coś zabawnego powiedz, rozchód ludzi. Podobno nagrywasz filmy, dobre filmy. Dobra, dawaj mi to. A, mo- o, przyszła gra. Może unboxing nagrać, jak tylko ten tutaj skończy. Odrzucić. No jeszcze go nie wziąłem. Muszę go odrzucić? Bo jest taki zły? Aha. Czyli on zrobił tak słaby film, że... Dobra, jeszcze raz dawaj, tym razem rozgrywka, bo widzę, że recenzję...
Co zepsuł?
Nie wiem, ale widać film jest już... Film, gra jest już dosyć słaby, trzeba nową kupić. Dobra, zróbmy unboxing z tego, co nam tamten chłop wysłał. I potem nagramy tą recenzję, co nam zlecił. I jeszcze potem damy naszemu współpracownikowi, by e, nagrał nam kolejny jakiś film, ale to trzeba będzie nową grę kupić. Typie, złaź z mojego kompa! Dziękuję. Komentarz techniczny. Do tego ograniczałem się moje komentarze. Mówię, jakie karty wybieram. Do tego, tu do tego. A, ba, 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 ba. Zabawna krytyka. Herobrine, bardzo cię proszę, istniej w tym filmie.
Jestem obecny.
Tyle, że niewidoczny. Ale widzowie nie są w stanie zapamiętać w ogóle z, skumać, że ty tu jesteś, bo siedzisz z tyłu i nic nie robisz. To wziąć łyka napoju dającego energię i życie.
Daj mi to.
Nie, ty nie zasługujesz. Bo nie siedzisz koło mnie i nie bierzesz czynnego udziału w filmie. No jest błędów dość sporo w tym montażu, nie wiem, jak mógłbym to jeszcze bardziej usprawnić. W zasadzie jest zbyt późna godzina, by o tym myśleć, także... Tak, jestem zły, bo nie bierzesz udziału w filmie. Ale nawet... To nawet na filmie źle brzmi ta rozmowa, bo cię nie słychać! Rozumiesz, że Mikrold ma ograniczone pole brania, dlatego go wziąłem, kupiłem, żeby nie brał dźwięków z całe, z całej chaty. Tylko z nas dwóch. Ciężko to robić, jak jesteś poza zasięgiem jego mocy. Publikujmy film. Znowu jesteśmy jacyś tacy zmęczeni i wygłodzeni. Ile te montaże zajmują? Sałatka i spaghetti. Proszę. Nowy film z gry. Trzeba kupić do tego konsolę. No dobra, to się udajmy w takim razie. W sumie to w takim wypadku to więcej stracimy. Vincent teraz opcji, czyli kto? Którą dokładnie? Na którą to jest konsolę? Muszę sprawdzić, bo się nie przyjrzałem. To jest gra na Xbox trzysta sześćdziesiąt. Nintendo Xbox trzysta sześćdziesiąt. trzysta do, dolków na to wydamy. Trudno, mamy zlecenie. Czekamy teraz na paczkę. Kolejna konsolka, także e, nagrywamy to szybko, by, po, by, dać, by wykonać questa z naszym współpracownikiem, do czego przy okazji trzeba kupić nową grę. Typie, co, co ty robisz? Co ty mi robisz? Wszedł i mnie popchnął. Nieładnie. Dobra, na moje oko średnio poszło, średnio poszła recka. Dobra, zmontujmy to, zanim nam zacznie znowu e, Robert z głodu obumierać. O. Niemal idealnie. To ty, no właśnie się wysyła! Kurde, nie zdążyłem. Film się właśnie wysyła. Dobra widzowie, powiem tak. Ja próbowałem zmontować dalej ten film. Tam jest jeszcze z dziesięć ponad, czy jeszcze ponad piętnaście minut wideo, tam surówki całej, całej reszty, ale kurde, to, ja, to tak mi takie zwiechy są na tym filmie, że jest po prostu jeden obrazek i tylko słychać, co się dzieje w tle. Także kurde, nie ma sensu to dalej robić, to bo nieważne jakbym się napocił, to będzie no po prostu niezdatne do oglądania. Także jeszcze raz przepraszam, w ogóle się nie spodziewałem, że to będzie aż tak źle wyglądało. Będę musiał jakoś nad tym popracować i to naprawić, by w przyszłości to się tak nie działo.
Więc żeby powiedzieć, co się działo, to głównie nagrywali, w sensie no, nagrywaliśmy, <laughs> w sensie nasza postać w YouTubers Life głównie nagrywała tam. E, współpracownika wysłaliśmy na urlop i stało się to. Główny wykonany. Praca na jednym komputerze ze współpracownikiem nie idzie dobrze. No w sumie to fakt, bo kiedy on pracuje, to ja muszę zaprzestać i to tak źle idzie. Na szczęście na górze widzieliśmy drugie biurko, także może tam wykorzystamy. Czas kupić dodatkowy komputer, a wtedy każdy będzie mógł w tym samym czasie tworzyć film. Jak dla mnie brzmi y, miodnie. Dostaliśmy wiadomość od Roberta z przyszłości, że trzeba kupić y, drugie stanowisko z biurkiem. Okazało się, że ono jest dosyć drogie i przyda się na nie zapracować, także y, w przyszłych odcinkach raczej to będziemy robić. I, no i jeszcze raz przepraszam za ten stan techniczny tego filmu, jaki wyszedł. Jak już mówiłem, postaram się sprawić, że w przyszłości to się tak y, nie działo. Czyli postaram się mieć naładowanego kompa. Bo to tego, była, tego jest powodem. Z tym kablem do laptopa to w ogóle są straszne problemy i z grami, i ze wszystkimi, nie wiem. Najlepiej było nową baterię kupić, ale jestem na to odrobinę za biedny. Także mam nadzieję, że chociaż umiarkowanie dobrze się bawiliście na tym filmie. I co? I muszę się was pożegnać, także subskrybujcie kanał, by byli, byście byli na bieżąco, by żadne filmy was nie ominęły. I widzimy się w kolejnych odcinkach, takich co będą już lepiej działać, mam nadzieję. Trzymajcie się, no i cześć.
Zombie Apocalypse.